W Warszawie zmarł arcybiskup Henryk Hoser. Był to człowiek niezwykłej wiedzy, skromności i wiary. Tak wspominany jest były biskup warszawsko-praski, którego dewizą były słowa „Bóg jest większy”. Duchowny miał 88 lat. Damian Szmagliński.
Ksiądz arcybiskup Henryk Hoser, pallotyn, filozof, teolog, misjonarz, lekarz.
Będąc lekarzem, wstąpił do seminarium, zapragnął oddać się ludziom w krajach misyjnych, ubogim, w Afryce.
Ponad 20 lat spędził w Rwandzie, pełniąc tam wiele ważnych funkcji. Był m.in. animatorem duszpasterstwa rodzinnego, założycielem ośrodka medyczno-socjalnego w stolicy Kigali oraz wizytatorem mianowanym przez Stolicę Apostolską.
Swoją osobowością wiele dobrego wprowadzał, dobrego ducha dawał.
Od 2008 roku przez 9 lat kierował diecezją warszawsko-praską. Do dziś wspominają go wierni.
Odszedł bardzo dobry pasterz, był naprawdę człowiekiem wielkiej pracy i człowiekiem bardzo wierzącym.
Niesamowita miłość z jego emanowała, taka mądrość. On potrafił w kilku słowach, w kilku prostych słowach skwitować każdą wypowiedź tak celnie, że po prostu szczęki opadały.
W ostatnich latach arcybiskup Henryk Hoser został specjalnym wysłannikiem papieża Franciszka do Medjugorje. Był wielkim piewcą pokoju. W jednym z wywiadów podkreślał:
Pokój jest treścią modlitwy Kościoła. W każdej mszy świętej przed Komunią Świętą jest modlitwa o pokój. Przypominamy słowa Jezusa. Pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Nie tak jak daje świat, ale ja wam daję. I tego pokoju wszystkim życzę, żeby zagościł w naszych sercach i wówczas zagości również w relacjach, jakie mamy.
Odejście księdza arcybiskupa Henryka Hosera do domu ojca to dla Polski i Kościoła duża strata. Będzie brakowało tego mądrego kapłana o wielkiej wiedzy i sile ducha. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie.
Przez ostatnie 4 miesiące swojego przyjaciela regularnie odwiedzał pallotyn Zenon Hanas.
Mogłem towarzyszyć księdzu arcybiskupowi w jego chorobie, która była spowodowana COVID-em i później te powikłania, one sprawiły, że jego organizm, a szczególnie serce już na końcu były bardzo słabe. Do końca pełnej świadomości, zainteresowania światem, tym, co się dzieje wokół niego.
To jest postać, która bardzo dużo wniosła do polskiego kościoła i dzisiaj, kiedy można powiedzieć, że żegnamy biskupa Henryka, to na pewno jego miejsca nikt nie zastąpi.
Msza święta pogrzebowa odbędzie się w piątek o 12 w Bazylice Katedralnej Świętego Michała Archanioła i Świętego Floriana Męczennika w Warszawie.
Mija 80. rocznica męczeńskiej śmierci ojca Maksymiliana Kolbego. Franciszkanin zginął 14 sierpnia 1945.